Jak końcówka trafi, to wiecie, co robi. Maszyna się składa, przejeżdża do następnej pryzemki. Ładnie ogon złożony, ramię opuszczone. Teraz na headerze się podnosi ramienie. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Kabina specjalnie zbudowana, ona się opuszcza do jazdy, żeby tak wysoko nie haczyć o linię. Zobaczcie, jak ramienia podnoszą się.
Pójdę na lewy, zapraszam. No tam blokujemy. A rozpięty włącz.